Cześć robaczki! Nowy dzień, nowe możliwości. Dzisiaj z nami Bartek Szemraj, mój mąż.
Cześć. <laughs> Jak to brzmi? Dobrze, dobrze.
Mój mąż dawno nie pojawiał się.
Żona moja.
Pojawiał się dawno w filmikach, więc jest jako gość honorowy i jedyny w tym.
Gość specjalny.
Bartek bardzo się martwił tym, że będzie przy Was jadł, ale powiedziałam, żeby się nie przejmował.
Pucia zrobiła Snickersa.
Tak, słuchajcie, jeżeli ten film Wam się podobał, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, ewentualnie Bartkowy też, ale to nie jest obowiązkowe. I <laughs> możecie też mnie obserwować na Instagramie i na TikToku, bo jesteśmy ostatnio.
A, na TikToku, tak, koniecznie.
Dobra, zaczynamy od razu. Ja trochę sobie zerknęłam na te pytania wcześniej i napisaliśmy, że to jest Q&A bez tabu. Także bardzo dziękuję zawsze za to, że próbujecie też nas bronić w tych komentarzach, ale daliśmy takie przyzwolenie, że można się zapytać nas o wszystko, więc nie możemy też się za żadne pytanie w takim bądź razie obrazić ani bulwersować, no bo sami chcieliśmy tego.
No to jestem ciekawy, jakie będą pytania.
To zacznijmy tak spokojnie.
Dobra. To po kawałeczku.
I z racji tego, że jest ciasto, to myślę, że to będzie bardzo na miejscu, żebyśmy odpowiedzieli na to pytanie. Jak zaczęła się Wasza przygoda z keto low carb i dlaczego właśnie taki styl żywienia?
Na pierwszy? Moja przygoda z dietą niskowęglowodanową zaczęła się wtedy, gdy się dowiedziałem, że jestem chory na chorobę Hashimoto. To była przykra historia, ale stąd się też wszystko zaczęło. Zacząłem się tym bardziej interesować, bo okazało się, że odżywiając się w ten sposób mogę się dużo lepiej czuć.
To już? A jakąś taką ramę czasową byś podał?
Tak. No, 7 lat temu? Coś takiego. Między 5 a 8, może tak bym powiedział.
Okej.
5 na pewno nie. 6 a 8.
Ja zaczęłam low carb już będąc z Bartkiem. Kiedyś byłam absolutnym typem osoby, która ważyła, liczyła każdą kalorię, jadła co 3 godziny, liczyła białko. No i jak zaczęliśmy się spotykać, to też nie było tak od razu, że to się zmieniło momentalnie. Potrzebowałam, myślę, na to przynajmniej rok, jak nie dwa, żeby się tak przekonać. No może 2 lata to nie, ale rok. I najpierw byłam na low carb, stopniowo wprowadzając też post przerywany, a później ze względów zdrowotnych choruję na endometriozę, mam różne problemy miałam różne problemy z jelitami. Podjęłam decyzję, że spróbuję keto i już keto ze mną zostało. Właściwie 2 lata będą we wrześniu albo w październiku. Oczywiście to nie jest tak, że to keto jest 100% cały czas. Czasami z niego wypadam, w sensie z ketozy wypadam, ale co do zasady 2 lata będą, jak jestem na keto. No dobra, to teraz bardziej takie prywatne pytanie.
Dawaj. Jedziemy.
<laughs> Ciekawa jestem, co odpowiesz. Czy planujecie dzieci? Czy dzieci mogą być na keto? To może zacznij od tej drugiej części pytania.
Tak dzieci mogą być na keto. A co do tego, czy planujemy dzieci, to zostawię bez komentarza.
Ja myślę, że w ogóle to jest takie pytanie, które jest, ja już się wypowiadałam na ten temat na Instagramie, takie bardzo delikatne, bo planować to sobie można. Planować to sobie można wakacje.
Tak, wakacje. I to na kilka tygodni tylko do przodu.
Tak, natomiast z tym dzieckiem to po pierwsze nigdy nie wiadomo, kogo się pytacie o takie rzeczy. Być może ktoś się już stara na przykład o dziecko od 5 lat. Być może to jest kobieta, która już doświadczyła, nie wiem, ale nie tylko kobieta, bo to jakby no mężczyzna też jest oczywiście tutaj mocno z tym związany, ale być może się zdarzyły poronienia, być może jest jakaś choroba, która nie pozwala na zajście w ciążę, a być może po prostu ktoś nie chce mieć dzieci i też nie chce musieć za każdym razem odpowiadać na to pytanie. I ja wiem, że często jest tak, że jak jest ślub, to potem naturalna kolej rzeczy to jest dziecko. Uważam, że to jest też błędne myślenie, bo nie każdy musi się spełniać, będąc rodzicem.
Jako rodzic.
Wręcz bym powiedziała, że niektórzy nie powinni tych dzieci mieć, ale to jest taka moja prywatna opinia. Więc na pytanie, czy planujemy, nie planujemy, ale jak dziecko będzie albo jak będę w ciąży, to na pewno się o tym dowiecie.
To na pewno, dokładnie.
<laughs> Nie da się tego ukryć raczej. Ciekawe pytanie. Jakie jest Wasze podejście do wyglądu zewnętrznego? Waszego i innych? Jak wystawiacie się na... W sensie jaka jest nasza hierarchia wartości? O, chyba o to chodziło.
No kurczę, to zależy, w jakich kontekstach o tym rozmawiamy. Jak na przykład uważam, że jak ktoś chce poznać drugą osobę, no to na początku ten wygląd będzie istotny. No bo nie znasz jeszcze charakteru, więc jeżeli na początku ta osoba ci się nie podoba, no to droga do zbudowania związku, uczucia będzie dużo dłuższa, uważam.
No tak, w jakimś stopniu tak. No i jest to po prostu taki pierwszy bodziec, nie da się ukryć.
No tak, ale na przykład tak jak ja zobaczyłem Pucię po raz pierwszy i od razu wiedziałem,
Że?
że chcę pójść z tobą na kawę. <laughs>
Żeby nie było, to ja zaprosiłam Bartka na kawę. Już ta historia była chyba opowiadana też tam.
No na pewno. W każdym razie, jeszcze nie dokończyłem, to na pewno wygląd jest istotny.
No.
Uważam, że wygląd jest istotny przede wszystkim ze względów też zdrowotnych. Uważam, że też wygląd często...
Ale to nie znaczy, że musi być sześciopak na brzuchu, nie?
Nie, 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 absolutnie. Uważam, że... Znaczy uważam, to jest udowodnione naukowo, że jakaś otyłość jest po prostu niezdrowa dla organizmu. I tak jest moim zdaniem wygląd istotny, dlatego że wygląd często idzie w parze Z tym, jakby to powiedzieć,
W zdrowym ciele w zdrowy duch.
coś w tym stylu właśnie, że jeżeli moje ciało jest sprawne, jest wytrzymałe i tak dalej, to ja też mogę w ciągu dnia więcej rzeczy robić. To już też o tym mówiłem w jednym ze swoich filmów. Jeżeli było tak, że dla mnie trudnością będzie wejście na drugie piętro, albo nie wiem, pójście z psem na spacer, no to niestety, ale moja efektywność w ciągu dnia bardzo spada, więc ciało jest takim moim narzędziem, dzięki któremu mogę robić dużo więcej rzeczy. Więc tak, dla mnie wygląd jest zdecydowanie istotny, ale z tym wyglądem idzie w parze też właśnie wytrzymałość, sprawność i tego typu rzeczy.
Natomiast na pewno nie byłby na pierwszym miejscu, no jakby w sensie takiej hierarchii wartości, jeżeli mówimy o hierarchii wartości, no nie wiem, no nie ożeniłbyś się ze mną raczej, mam nadzieję, tylko dlatego, że dobrze wyglądam na przykład.
A co by było? Mów. No nie, ale to w ogóle bez sensu. Nie widzę, po co hierarchizować. Nie widzę w ogóle, po co coś takiego robić. Jest wygląd istotny, a w priorytetach uważam, że nie powinien w ogóle być zestawiany z charakterem, bo to są dwie odrębne rzeczy.
Nie, no tak, dokładnie, są dwie różne rzeczy i oczywiście to nie jest jakby coś, co powinno kogokolwiek definiować, w takim sensie oceny, jakim jest człowiekiem na przykład.
Mhm. Nie ma nic z tym wspólnego.
Natomiast tak jak powiedziałeś, no niestety albo stety, i oczywiście od tego są wyjątki na pewno, tak jak od wszystkiego, no ale co do zasady jest duża korelacja pomiędzy naszym wyglądem a naszym zdrowiem. I oczywiście też trzeba powiedzieć sobie, że osoby skrajnie szczupłe też mogą być niezdrowe, tak?
Oczywiście, że tak.
Więc żeby to nie było tylko, że to działa w drugą stronę. Natomiast w większości przypadków jednak, tak jak powiedziałeś, są badania, które pokazują, że no ta, szczególnie otyłość, bo może nie nadwaga jeszcze, ale ta otyłość jest niezdrowa.
Mhm. Jest po prostu niezdrowa. Mhm.
Dokładnie.
Jeszcze chciałem tylko powiedzieć, że gdyby Gucia zrobiła tego Snickersa od razu na naszym pierwszym spotkaniu, to prawdopodobnie ślub odbyłby się szybciej. <laughs> To tak między nami.
Moment, moment, ale mówiłeś zawsze, że twoje serce zdobyłam tortem Raffaello na twoje urodziny.
No ale on był dopiero 3 miesiące po naszym zapoznaniu.
Czyli też... No halo, no nie można wszystkich kart od razu.
No, a ja tylko powiedziałem o Snickersie teraz. Także
I od razu odpowiem na pytanie, którego tu nie ma, ale ono się pojawia często, czy ja jestem teraz Szemraj, ja po prostu nie zmieniłam nazwiska na social mediach. Swoje nazwisko zostawiłam, mam teraz dwa nazwiska, czyli jestem Ania Kolasinska-Szemraj, ale co do zasady nie miałam jeszcze za bardzo okazji, żeby używać nazwiska Szemraj, bo nazwiska męża, <laughs> jak to brzmi.
nazwiska męża.
No dobra, to jest ciekawe. Czy macie w rodzinie przeciwników waszej diety, stylu życia? Nie.
Nie.
Generalnie powiedziałabym, że jest część mojej rodziny, która się stosuje do naszych zaleceń.
Mhm.
Tutaj mówię o mojej mamie, o jakiejś tam trochę dalszej rodzinie. Jeżeli oglądacie, to pozdrawiam. Natomiast żeby ktoś był jakby negatywnie, bardziej bym powiedziała, że pewnie są Ups. Bardziej bym powiedziała, że są osoby u Ciebie i u mnie w rodzinie, które po prostu tego nie rozumieją.
No, tak można to ująć.
Nie? I się jakoś tak niekoniecznie angażują, ale jakby nie powiedziałabym, że jest tak, ale nie powiedziałabym, że jest ktoś, kto...
Tak, nie interesują się tym jakoś tak mocno. Mhm.
Na pewno nie jest tak u nas, że... Bo ja na przykład jak sobie często <laughs> oglądam jakieś zagraniczne vlogi czy filmy na YouTubie, to często ta rodzina gdzieś jest obecna w tych filmach, to na pewno ani Bartka, ani moja rodzina nie jest taka, która by chętnie brała udział w jakichkolwiek nagraniach i pewnie zdjęcia ze ślubu to jest maksimum możliwości.
No, po prostu. Mhm. To już jest tak, maks maksów.
Ale też sobie cenimy jakąś tam prywatność na pewno, więc...
Dokładnie.
Czy miewacie dni bez motywacji? Co wtedy robicie?
Mam dużo dni bez motywacji, żeby nie powiedzieć, że większość.
Większość dni jest bez motywacji.
Żeby nie powiedzieć, że praktycznie wszystkie są bez motywacji. Jakby ja jestem typowym zadaniowcem, jakby mam duże ambicje. Wiem, że żeby osiągnąć X, muszę wykonać <clears throat> 1000 rzeczy po drodze. To, co bardzo mi pomaga, to nierozmyślanie, bo jak zaczynam rozmyślać, to już na pewno nie zrobię czegoś. A jako przykład, załóżmy, że nakręcę 5 filmów na YouTubie i mają małą ilość wyświetleń, to zamiast teraz myśleć, Boże, nie nadaję się do tego, Boże, nikt już nie chce mnie oglądać, Boże, jestem nudny, no i 1000 innych scenariuszy negatywnych, to po prostu myślę sobie, ok, nagram kolejny, który będzie lepszy. Ja muszę stać się lepszy, więc muszę się dokształcić, muszę zrobić to, to, tamto. Więc jakby rozmyślanie to jest coś, co uważam, że bardzo demotywuje, bardzo hamuje i na szczęście ja mam w bardzo małym stopniu tę funkcję w głowie włączoną, więc ja bardzo mało rozmyślam, po prostu robię. Staram się nie myśleć, tylko robić rzeczy.
Ja bardzo dużo rozmyślam. Jak to większość pewnie kobiet by się ze mną tutaj utożsamiło. Ale ja traktuję też bardzo dużo rzeczy zadaniowo. Ja jestem co do zasady osobą, która sobie stawia cel, dąży do tego celu przez x czasu, dobija do tego momentu, odhacza, jedzie dalej.
Mhm.
I polegam bardzo mocno po prostu na swoich nawykach, takich, które wykształciłam codziennie, a nie na motywacji. Jakby dla mnie nawykiem już jest teraz, że wstaję rano, idę pod prysznic, wypijam kawę, robię jeszcze kilka innych rzeczy w międzyczasie i lecę na trening. I to jest jakby coś, nad czym ja się nie zastanawiam, czy mi się chce, czy mi się nie chce. Dla mnie zawsze najgorszym momentem jest to dojście na siłownię, więc staram się w ogóle o tym nie myśleć, bo jak już tam jestem fizycznie, no to Łatwiej po prostu ten trening zrobić i tak właściwie jest w stosunku do wszystkiego innego, że jakby im więcej nad czymś myślimy, tak jak powiedziałeś, tym większe szanse, że po prostu to nie zostanie zrobione, wykonane. Także uważam, że motywacja jest przereklamowana i w ogóle ktokolwiek twierdzi, że jest 100% czasu zmotywowany, to myślę, że to jest bardzo mało wiarygodne.
Nie, to w ogóle nie jest wszystko o motywacji. Robienie rzeczy to jest... Nie ma nic związanego z motywacją. Bardziej właśnie to są te nawyki, których cały czas się uczymy. To jest brak rozmyślania, po prostu robienie rzeczy, budowanie takiej świadomości, mentalności, że po prostu jak tego nie zrobię, to nie osiągnę X. Jak to zrobię, to jestem bliżej osiągnięcia X. To też jest dosyć proste i logiczne po prostu. Tyle, że nam zbyt dużo emocji w to wszystko wchodzi, że o Boże, jak wstanę za wcześnie, to się nie wyśpię, to będę miała gorszy humor i tak dalej. No.
Poza tym mam trochę takie wrażenie, że wszystkim się wydaje, że ktoś inny ma łatwiej i my trochę sobie takie od razu, trochę się skazujemy od razu na porażkę, dając sobie taką trochę etykietę, brzydko mówiąc, ofiary, bo czasami jak czytam komentarze pod jakimiś postami dotyczącymi, nie wiem, ludzi, nie wiem, najbardziej zamożnych ludzi w Polsce, to nikt nigdy nie napisze, że o kurczę, ta osoba musiała ciężko pracować, żeby dojść do tego momentu, tylko zawsze to jest dostała, ukradła.
Mhm. No to znowu rozmyślanie jest.
Nam się wydaje, że ci ludzie, którzy coś mają, to oni albo to dostali, albo to wygrali w totolotka na przykład. I rzadko kiedy po prostu zdajemy sobie z tego sprawę, że no, tam najczęściej są nie kilka lat pracy, ale często kilkanaście, a czasami kilkadziesiąt lat pracy nad tym wszystkim.
No. Nawet jak się teraz o naszych olimpijczykach mówi, szczególnie tych, którzy oczywiście dostali medale, ale tak naprawdę o wszystkich, że o matko, jaki oni mają talent. No spoko, możesz mieć talent, tylko że za tym talentem idzie 5, 10, 15, 20, 25 albo 30 lat pracy w tej konkretnej sferze.
No tak. Bardzo ciężkiej pracy.
Nie wiem, ale Lewandowski ma talent. No na pewno ma, tyle że pewnie od, nie wiem, od 8 czy 10 roku życia non-stop gra w piłkę i pewnie gra w piłkę 80% swojego życia.
Jest wykorzystany.
Może nie 50, bo 30% pewnie śpi, więc jeszcze zostaje 20, które na coś innego ewentualnie wykorzystuje.
Jasne.
Więc na pewno ma, tak, no.
No i można mówić o pewnych predyspozycjach, czyli na przykład, nie wiem, jak się urodzisz super wysoki, to pewnie masz większe szanse, żeby grać w NBA czy jakiejś innej drużynie.
No tak, ale są też niżsi.
Ale no dokładnie, więc jakby no, też nie można wszystkiego ograniczać do tego, że coś, jakby ktoś coś po prostu miał, dostał, czy się taki urodził. Co do zasady, tak się zdarza, ale jakby tak się zdarza rzadziej niż nam się wydaje.
Dużo rzadziej, tak. No tak uważam. Mhm.
Ciekawe pytanie. Jak dzielicie wydatki? Mogę ja odpowiedzieć na to pytanie?
Tak, bo ja od razu mam jakieś tabelki w głowie, no.
<laughs> Generalnie, jeżeli chodzi o zarządzanie finansami, Bartek jest 100 razy lepszy niż ja i tu nie ma co ukrywać, więc jakby naszymi pieniędzmi, powiedzmy na przykład zarobionymi w strefie przemian, zarządza Co do zasady Bartek. I z tych pieniędzy opłaca wszystkie rzeczy, które muszą być opłacone, typu mieszkanie, rachunki, pracownicy, no wiele takich obowiązków, które, znaczy wiele takich rzeczy, które po prostu muszą zostać opłacone.
Mhm.
Natomiast my też mamy jakby no swoje pieniądze niezależnie ze współprac z markami, z prowadzenia, nie wiem, kanału na YouTubie, z jakichś tego typu rzeczy i to są już jakby takie na przykład fundusze, które są dla nas do rozdysponowania na takie rzeczy, na co mamy tam ochotę właściwie sobie je przeznaczyć.
Tak.
Więc tak to wygląda
To nie mam nic do dodania.
i właściwie to jest cała filozofia.
No, to ogólnie tak to wygląda, tak.
To jest ciekawe, bo ja próbowałam to znaleźć, ale może Ty będziesz wiedział, o co chodzi.
Dawaj.
Co myślicie o siłowni na podczerwień, gdzie spala się 1000 kalorii w 30 minut? To możliwe? Czy warto?
To czemu ludzie nie chudną?
Ale jest w ogóle coś takiego? Ja myślałam, że chodzi... Potem patrzyłam, że to nie wiem, czy to nie chodziło o tą saunę na podczerwień, bo nie widziałam czegoś takiego jak...
A to pewnie chodzi o...
Znaczy nie mogłam znaleźć siłowni na podczerwień.
Sauna na podczerwień jak najbardziej jest zdrowa, a co do ilości spalania kalorii, tutaj myślę, że można trochę dywagować, czy to spala 1000 kalorii na 30 minut. A na pewno jest zdrowa, warto ją robić, może tak powiem. Bardziej bym się skupił na aspektach prozdrowotnych, takich przeciwzapalnych, niż na spalaniu kalorii, może tak bym powiedział.
Musiałam sprawdzić, ile jeszcze mamy czasu na karcie. Więc to było z tą podczerwienią?
Mamy jeszcze, że polecam korzystać z sauny na podczerwień, szczególnie patrząc na aspekty prozdrowotne, typu przeciwzapalne, a nie patrzeć za bardzo na tą spalaną ilość kalorii.
Teraz takie kontrowersyjne tematy. Albo zrobimy kilka takich najpierw szybkich strzałów, takie szybkie odpowiedzi.
Dawaj. Dawaj.
Ile macie lat?
28.
31. Jak się poznaliście? Na siłowni.
Na siłowni. Na Instagramie.
Byliście kiedyś więksi? Ja byłam. Ja ważyłam na pewno w najgorszym, może to jest złe słowo, ale na pewno ważyłam takie 17 kg więcej niż teraz, w takim topowym momencie swojego życia.
Ja najwięcej ważyłem 101, czyli 10 kg więcej niż teraz.
Tu jeszcze widziałam jedno takie na szybko. Ile masz tatuaży? To jest zapewne pytanie do mnie. Mam jeden tatuaż, a drugi jest usunięty, ale niestety nie do końca.
Ja mam 0.
Bartek widział Twoją ślubną kreację przed weselem? Widział.
Widziałem, ale nie w 100%. W sensie, że miałaś jeszcze doczepiony ten.
No nie tak, nie w 100%. Ale drugiej sukienki tej żółtej nie widział.
Nie widziałem.
Mieliście jakieś wpadki na weselu?
Nie.
Nie, wszystko było idealne.
Macie czasem niezdrowe niektóre nie keto przekąski typu chipsy, ciastka, lody.
Tak.
Tak, jak najbardziej. W ogóle zrobimy tak. Zrobimy taki challenge, ale dla Was, nie dla nas. Że jak dostaniemy pod tym filmem 100 komentarzy z entuzjazmem, może z jakąś konkretną minką, co pokazuje entuzjazm?
No z uśmieszkiem, no dajmy.
Albo serduszkiem.
Albo serduszkiem, no to co?
Tak. Jak dostaniemy 100 komentarzy, to zrobimy cały dzień niezdrowego jedzenia, które nie będzie keto i nagramy i puścimy na YouTubie. Taki bardziej zabawowy film, nie mający nic głębszego na celu.
Jestem na takim etapie mentalnym, że już mi szkoda tego czasu, bo wiem, że na następny dzień będę się czuł źle. No ale dobra.
Ale musi być 100 komentarzy, więc daleka droga jeszcze.
200. Dobra, nie ma ze 100. No.
Dobra. Teraz dwa pytania, które ubiorę w jedno, kontrowersyjne, ale nie odpowiadaliśmy na to pytanie, więc odpowiemy.
Dawaj.
Czy szczepiliśmy się przeciw COVID-19 i co sądzicie o segregacji sanitarnej Polaków? Rozumiem, że chodzi o taką perspektywę, znaczy ja segregację rozumiem jako taką perspektywę, że jeżeli będzie lockdown, to osoby, które będą zaszczepione, będą mogły normalnie, nie wiem, chodzić do sklepów, do kina, do restauracji, a osoby, które są niezaszczepione, to nie. Tak ja to przynajmniej rozumiem.
Mhm. To ja pierwszy, czy ty?
No najpierw o zaszczepieniu, bo to jest bardzo łatwe.
Ja szczepiłem się.
No. Szczepiliśmy się tego samego dnia, 23 kwietnia.
Tak, dokładnie.
Łatwo było zapamiętać, bo to był dzień przed moimi urodzinami, także jesteśmy już zaszczepieni, no, dobrych kilka miesięcy.
Dokładnie.
My, myślę, tak jak na wszystko patrzymy bardzo naukowo, jeżeli można to tak nazwać, w sensie bazujemy mocno na badaniach i statystykach.
Mhm.
Jakby nie przemawiają do mnie totalnie argumenty w postaci tego, że ktoś dostanie udaru czy zakrzepu, dlatego że szanse tego, że dostaniemy zakrzepu, są większe, biorąc, nie wiem, tabletki antykoncepcyjne, które bierze większość kobiet, niż szczepiąc się przeciwko COVID. Więc to do mnie w ogóle nie trafia jako argument. A jeżeli o tą segregację chodzi, może będzie to kontrowersyjne, co teraz powiem, ale uważam, że tak powinno być, dlatego że nie do końca widzę powód, dla którego ja miałabym ponosić konsekwencje czyjejś decyzji w postaci tego, że nie chcę się szczepić i często jakby te argumenty, które są przeciwko szczepieniu, są dla mnie no, dla mnie są niezrozumiałe i absurdalne, więc jakby, no, tak jak mówię, my bazujemy mocno na badaniach i tyle.
Znaczy tak, to jeżeli chodzi o mnie, Na ten moment nie widzę lepszego sposobu na zmotywowanie ludzi do tego, żeby się szczepili, niż strasznie brzydkie to brzmi segregacja.
Jakieś to są...
To jest takie dzielimy ludzi teraz na lepszych i gorszych. Nie chodzi w ogóle o to dzielenie.
Ale ja nie rozumiem, ale wiesz, jest, przepraszam, ci wejdę w słowo, ale jest dużo takich osób, które właśnie się nie szczepią tylko dlatego, że chcą komuś coś udowodnić, że ktoś ich nie będzie kontrolował.
No i spoko, tylko w takim razie konsekwencją tego jest to, że muszą po prostu być w domu, bo w związku z tym, że się nie zaszczepią, to po pierwsze, ze względu na ich bezpieczeństwo, oni nie powinni wychodzić, bo jeżeli się zarażą COVID-em, to szansa na to, że będą go przechodzili gorzej, a nawet niestety odpukać umrą, jest dużo większa niż u osoby, która jest zaszczepiona.
Dokładnie.
Więc nawet ze względu na bezpieczeństwo osoby, która się nie zaszczepiła, nie powinna wychodzić, a po drugie nie powinna też wychodzić, dlatego żeby ewentualnie nie rozprzestrzeniać tego jeszcze bardziej wśród społeczeństwa.
Dokładnie tak. Tak. I generalnie jak mi ktoś na przykład mówi, że no ale ludzie i tak chorują, i tak te zachorowania rosną, okej, ale nie patrzmy tylko na zachorowania, patrzmy na ilość zgonów, która jest ewidentnie tak.
Znaczy, to jest głównym celem szczepionki teraz też. To znaczy, moim zdaniem problemem jest brak edukacji ludzi, bo celem szczepionki jest to, nie żebyśmy już w ogóle nie chorowali, tylko że jak już nie daj Boże ktoś zachoruje, to żeby lżej przechodził i żeby śmiertelność była już na maksymalnie minimalnym poziomie.
Żeby śmiertelność była, tak.
I tak zresztą jest. Bo jak sobie sprawdzimy konkretne badania, które pokazują społeczeństwo, które jest wyszczepione, to ryzyko zgonu zeszło praktycznie do zera. Ludzie praktycznie tam, gdzie są zaszczepieni, nie umierają na COVID. W stosunku do społeczeństwa, które nie jest wyszczepione, tam ta śmiertelność, umieralność jest dużo większa. To jest po pierwsze. Po drugie, nie szczepiliśmy się przez rok, jak był COVID i kolejne fale się pojawiały, więc to już wiemy, że żeby wyjść z tego wirusa, z tej epidemii, no to trzeba coś zrobić, jednak coś trzeba zmienić. I jeżeli się nie zaszczepimy, to te fale będą jedna za drugą. Teraz kolejna jeszcze rzecz, było badanie bardzo fajne, przekrojowe, bo oczywiście jakaś tam weszła fala delta, już zaczęli mówić, że te szczepionki nie działają na deltę. I było badanie, które to pokazało. To trzeba sprawdzić badanie, a nie, że ciocia wujkowi powiedziała i
Tak, dokładnie, bo to jest strasznie duże bazowanie na takich...
w ogóle zobaczyłam w telewizji, że to ktoś tak też powiedział. Tylko trzeba konkretną informację zobaczyć. I tam, gdzie społeczeństwo było wyszczepione, to ryzyko rozprzestrzeniania się delty było tysiąc, no tysiąc, to liczba jest zła, ale było bardzo, bardzo niskie w stosunku do społeczeństwa, które nie było wyszczepione. Więc ta szczepionka również na nią działa według tamtego badania. Następna sprawa, jak ktoś powiedział, że to, co ty powiedziałeś, że wirus powoduje zakrzepy, tak? To było to?
Tak.
Sprawdźcie konkretne badanie. Tam było kilka przypadków na kilkanaście milionów ludzi. To jest nic. To tak samo jak...
Tak, to ludzie jak biorą ibuprom na przykład codziennie, bo ich boli głowa i traktują to właściwie jak witaminę C, to nikt się nie zastanawia nad tym, jakie to będzie miało konsekwencje.
To jest prawdopodobnie... Tak, dokładnie.
I to jest straszne, że jakby ludzie co do zasady w dzisiejszych czasach nadużywają leków i farmakologii. Jakby nie ma w ogóle, to jest bezdyskusyjne. Ja widzę, co się dzieje, jak wejdę do apteki, ile ludzie kupują suplementów, leków, leków przeciwbólowych. Nikt totalnie nie myśli o konsekwencjach tego, a tu nagle wychodzi szczepionka <laughs> i po prostu jest wielkie, wielkie boom i wielki w ogóle jakiś taki, no nie potrafię tego nie zrozumieć ze względu na to, że co do zasady codziennie się faszerujemy, większość z nas bardzo różnymi rzeczami, które mogą mieć niekoniecznie dobre konsekwencje dla naszego zdrowia.
Znaczy tak, podsumowując jeszcze to, co chciałem powiedzieć, jak usłyszycie coś pozytywnego albo negatywnego na temat COVID-u, to musicie zobaczyć źródło tej informacji. Czyli jeżeli ktoś wam powie, że teraz okazało się, że w jakimś społeczeństwie umarło x osób na COVID, to zobaczcie źródło tego tekstu.
Czy nie do butelek.
Jeżeli zazwyczaj nie ma tego źródła, to ta informacja równie dobrze mogła być napisana przez mojego psa Gustawa. Jeżeli jest źródło, to wejdźcie w to źródło i przeczytajcie konkretne statystyki, konkretne dane.
Cały.
I dopiero wtedy wyciągajcie wnioski, a nie koleżanka koleżance, ojcu, bratu, kochankowi powiedziała, tutaj jedna osoba tutaj się przekręciła, bo coś tam.
Tak, bo ktoś kogoś znał, kto kogoś znał, tak.
No moi drodzy, konkretne, konkretne dane, konkretne dowody, a nie ja słyszałem, to ja powiedziałem.
Dokładnie tak.
To tyle chciałem powiedzieć.
To na zakończenie jeszcze dwa pytania. Jak dużo na co dzień pracujecie? Dużo?
Dużo, no. Większość naszego czasu to jest praca.
To się tak wydaje, ale tak, no na pewno. Pracujemy w zupełnie innych godzinach, bo ja jestem co do zasady osobą, która wstaje, nie wiem, o 6 rano i pracuje do godziny tam powiedzmy 16.
Mhm.
Później oczywiście coś tam jeszcze wrzucam czasami, czy to na YouTube'a, czy na Instagram, więc to jeszcze też nie jest taka zakończona praca, natomiast pracuję raczej od rana do popołudnia, a Bartek raczej tak odwrotnie, bardziej zaczyna pracę gdzieś tam pewnie koło 12 i kończy późno w nocy.
No niech tak będzie.
Jak moglibyście cofnąć czas, to co byście zmienili w swoim weselu? Nic. Nasze wesele było absolutnym spełnieniem naszych marzeń.
Mhm.
Nie żałujemy żadnej chyba złotówki wydanej na to wesele. Chcieliśmy, żeby ono było niezapomniane i jedyne w swoim rodzaju i mamy to szczęście, że do teraz różni goście z tego naszego wesela wracają do tego dnia i wspominają bardzo sympatycznie, więc było absolutnie 100% warto.
Mhm. Dokładnie, to jest strasznie miłe.
Myślę, że to by było na tyle i tak już długo pogadaliśmy. Bartek prawie zjadł całe ciasto.
No właśnie, jadłem szybciej, ale tak staram się to kulturalnie robić, żeby nie było.
Także na dzisiaj to już wszystko. Pamiętajcie, jeżeli będzie 100 komentarzy. Zdrowego odchudzania życzę Wam Ania i Bartek. Na razie, cześć!
Pozdrawiam, cześć.